Witajcie, zapraszam Was na pięćdziesiąty jubileuszowy odcinek Top pięć od gizmodo kropka p l. Na początku grupowe robienie w konia, czyli niezwykle atrakcyjna oferta z serwisu citeam. Jak widzicie, obrazek jasno sugeruje, że za atrakcyjne osiemdziesiąt dwa złote dostaniecie lansiarski odtwarzacz od Apple'a. Rzeczywistość jest jednak okrutna. W istocie chodzi o player firmy Revo, który jest kopią hipsterskiego sprzętu. Pamiętacie Another World? Ta genialna gra, która kilkanaście lat temu wstrząsnęła branżą, jest już dostępna na urządzenia z iOS. Nie czekajcie, tylko ściągajcie. Naprawdę warto. Oto zdjęcie żołądka z trójwymiarowego tomografu. Na fotce został uwieczniony dwudziestoletni Irlandczyk, który przemycał narkotyki z Brazylii. Przestępca nie zdążył nawet wsiąść do samolotu, kiedy został zabrany przez policję. osiemset trzydzieści gramów kokainy mieściło się w siedemdziesięciu dwóch woreczkach. Czarnorynkowa wartość tej żywej przesyłki to dwieście siedem tysięcy dolarów. Wciąż nie ucichły echa sporu Apple z Samsungiem. Najpierw gigant z jabłuszkiem postanowił zablokować Galaxy Taba, później Koreańczycy stwierdzili, że spróbują zakazać nowego iPhone'a w ich ojczystym kraju. Najzabawniejsze w tej awanturze jest to, że obie korporacje są na siebie skazane. Jak na razie procesor A pięć, stanowiący serce iPada dwa, może być produkowany jedynie przez Samsunga. Na koniec odcinka post, w którym nie znajdziecie nic zabawnego. Widoczne fotografie satelitarne przedstawiają obozy koncentracyjne znajdujące się na terytorium Korei Północnej. Szacuje się, że w tak zwanych fabrykach śmierci może aktualnie przebywać około dwustu tysięcy więźniów politycznych, kobiet i dzieci. W kontekście naszej polskiej historii te informacje naprawdę dają do myślenia.